Hej, cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Island. W poprzednim odcinku zaczęliśmy właśnie tą serię. Nie mam pochodni, chwila. Dzisiaj też domku nie będę budował. Domek to dopiero za kilka odcinków. W dzisiejszym odcinku będę leciał do kopalni sobie. Ale zanim to będę musiał ogarnąć sobie trochę jedzonka więcej. I piaskiem się podbuduję, bo czemu by nie. Taki jeden mały widoczek tutaj mam. Tutaj tak sobie to zostawię. Kolejny lag przed chwilą był. Tak, to do skrzyneczki. Na górę. Przespać się. Zrobić piecyk. Nie przemyślałem jednej rzeczy, że będę potrzebował kobla. Ziemniaczki sobie wezmę. Na razie taka mała chatka wieśniaka. Przygarnąłem ją sobie, bo czemu nie? Dobra, tutaj wrzucam sobie to. A tutaj wrzucam sobie to. Czyli dwie rzeczy naraz sobie będę przepalał. To sobie zabiorę, bo to niepotrzebne jest. Tylko miejsce marnuję. I dzisiaj chcę znaleźć przynajmniej kilka diamentów. Zanim to będę musiał chyba drewno sobie zdobyć. Dobra. Pieczone ziemniaczki. Tu sobie poukładam zaraz resztę rzeczy. To na pewno tam położę sobie na górę, żeby mieć więcej miejsca w domku.
Pieczone kartofelki szybciej. Dobra, to ja w tym czasie może zdobędę trochę drewna by się przydało. A tu mamy... Co ty, panie, masz? Nic ciekawego. Nitki przydadzą się na wędkę. A wędka to nie w dzisiejszym odcinku. Kurczę. Naprawdę nie mam żadnych... O, dobra. Przydałoby się trochę drzew nazbierać sobie. Kurczę. Kości by się przydały. Z tego co pamiętam, tu gdzieś był chyba szkielet wcześniej.
Wash your hands so clean tonight.
Ale nie ma.
You can meet me on the other side.
Ejku. No, albo inaczej, żeby ładnie to wyglądało, to sobie zabiorę stąd jedno drzewo.
Feel the shift
A kiedyś tam się posadzi je z powrotem.
and the light is what you can't see.
Co tu mam jeszcze? Nic ciekawego, co mogłoby się przydać.
We are the ones about to break the
Tam sobie zrobimy deski, patyki, to i toporek jeszcze kamienny. Dobra, więcej jedzonka, patyki i więcej pochodni. Teraz wszystko do skrzyneczki wrzucam, to co mi się teraz nie przyda. Jedzonko, węgiel i węgiel w sumie wezmę. Tylko drewno by się przydało mi. Dobra, kiedyś to sobie naprawię. Na razie drewna potrzebuję.
The flower in spring, we're the sun when a new day begins.
Jak będę miał drewno, to sobie to naprawię.
Fuels the flame.
A teraz przerobię to sobie na pochodnie.
Feel the earth shaking under our feet. Oh, this night is just all we need.
Dobra.
When there's no one
Czas iść na wyprawę po surowce. Najpierw sobie zjem coś. No i myślę, że wejście do mojej kopalni będzie o tutaj. Bo czemu by nie? Tylko najpierw trzeba ten piasek cały rozwalić. No. Mam nadzieję, że starczy mi tyle takie rzeczy do kopalni. Jeszcze troszeczkę sobie z tej strony wykopię. Mam nadzieję, że trochę żelaza po drodze też znajdę. Bo żelazo się naprawdę przydać może. Nawet nie może, tylko na pewno się przyda. Dobra. Schodzimy teraz niżej. To jest po prostu na poziom 12. Tak więc jak już będę na poziomie 12, to do Was wracam. Dobra, już jestem na 12 poziomie. Czas zacząć poszukiwanie diamentów. Znalazłem trochę węgla, ale nawet jednego żelaza nie znalazłem. Tam dalej pewnie też jest te grawa. To może zacznę się kopać w tą stronę. Diamenty by się naprawdę przydały. Na złoto. Jeszcze pewnie nie wziąłem nawet żadnego drewna. No jak? Bez drewna ciężko będzie, ale przynajmniej żelazo mamy. Tutaj tak, tutaj tak, okej. Mam nadzieję, że szybko diamenty znajdę. Potrzebuję tylko 3 diamentów. Później będę szukał więcej. Kolejne żelazo. Przynajmniej to dobrze.
Będę miał na więcej kilofów. Nie! No to fajnie. Krótkie cięcie. Było króciutkie cięcie, ale jest mały problem. Dosłownie zaraz mi kilof pęknie. Może nie będę kopał w tamtą stronę, gdzie jest dioryt. Nie! Przez te głupie lagi pada. Zaraz mi kilof pęknie. No to chyba kolejne będzie krótkie cięcie. Bo muszę iść przepalić żelazo i po trochę drewna. A więc krótkie cięcie. <clears throat> Dobra, ja już jestem w kopalni. Zrobiłem sobie 4 kilofy. Nie, tak? 4? 3. 3 kilofy zrobiłem sobie żelazne. No i poszukiwań część dalsza. Jak ja nie lubię tego andesytu. A to co to jest? Jakiś kanion podwodny? No błagam, nie w tym momencie, nie laguj mi. Tu jest mały problem. Jest mały problemik. Bo... Dobra, tam jest wyjście. Dobra. Trzeba zjeść trochę marcheweczki, żeby się uleczyć. Kurczę, to będzie miało trochę problematyczne, bo znalezienie diamentów. Dobra. Czemu takie lagi mam co chwilę? Dobra, mam na kilofa, i na miecz. Czyli... Na łopatę jeszcze. Czyli można w sumie powiedzieć, że mam na siekierkę i na kilof. <clears throat> Jak coś, jeżeli są właśnie takie momenty, że leci samo jakby pad, w sensie, że jest coś takiego, to znaczy, że wtedy mam laga pada. Jakby mój pad się wtedy laguje. Co to za dźwięki są? <clears throat> No dobra, to lecimy dalej. Okej. Ważne, że mam już pierwsze diamenty. Dobra. No nie laguj się. Nie, ja już nie wiem, co mam robić, żeby się nie logowało tak. Bo czasem to już naprawdę jest denerwujące. Naprawdę to jest denerwujące. Będę musiał coś wymyślić. Może to w ustawieniach telefonu jakoś trzeba zrobić, czy coś. No. Dobra. Szukamy kolejnych diamentów. Tamtąd przyszedłem. No to kopię teraz prosto. Przydałby się w sumie enchant. Tragedia jest. Dobra, zrobię krótkie cięcie. Będę musiał obczaić coś. Dobra, coś tam pokombinowałem, pokombinowałem i mam nadzieję, że się teraz uda. Bez lagującego się pada. Wideo, jasność.
Dobra. Troszeczkę ciemno mam ekran. Nie wiem czemu. No, minimalne lagi są mimo wszystko.
Standing on the edge of a cliff, realize there must be more to life than this.
<clears throat> Myślałem, że woda się wylała.
Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly.
Ale to tylko mi się tak wydawało.
Just grab my hand from heaven's end.
Kolejne złoto.
Me tonight.
Kolejny redstone. Złoto sobie wydobędę. Redstone w sumie też mogę. Tu jest może jakiś diament czy coś? Nic? Nie ma? Na pewno? Szkoda trochę. Ale redstone mimo wszystko sobie wydobędę. I czas iść dalej. Myślę, że zrobię wam tutaj takiego timelapsa, jak kopię. I w sumie jak zdobędę około pół staka diamentów czy coś takiego, to dopiero wtedy skończy się timelapse.
We'll never forget the past, but what counts is our brand new start. Even if it hurts me or I get scared, just come take this risk now. We'll be prepared. I run away. I run away. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. The secret's there, in them everywhere. Just you and I. I run away. I run away. I run away. I run away. Try to Find a place in this world.
No nie. Miałem diamentowe rzeczy. I zginąłem. No nie. Proszę wyjść, ja idę spać. No kurde, może coś wypadło, przynajmniej kilof. No już tam trudno z tymi diamentami i tymi pierdołami. Kilof przynajmniej. Dobra, idę szybko tam polecę. Może coś przetrwało. A golem się zbagował. Przepchnę go może. No nie. No teraz trudno się mówi. Pierwsza śmierć i pierwsze diamenty stracone. Mogłem się pomyśleć, mogłem to przewidzieć w sumie, że jak się podkopię obok obsydianu pod siebie. Chyba to ten korytarz. Tak się podkopię pod siebie obok obsydianu, no to tam może być lawa, no a ja kurde nie pomyślałem nawet. Ej, trochę szkoda mi tych diamentów. Nic nie przetrwało. Tylko jedna pochodnia.
No, już nie chce mi się wracać, to się spalę w lawie. Bez sens. No nic, w kolejnym odcinku myślę, że uda się jakieś... W kolejnym odcinku pójdę znowu po diamenty. Ejku, no to... Ja się z wami żegnam. Siemanko, cześć i na razie.